Siemano widzowie, z tej strony dziadzio Minecraft, a raczej e, młody dziadzio Minecraft. Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie, ponieważ dzisiaj mam dla was coś niesamowitego. Słuchajcie, natrafiłem na dość dziwną rzecz. Słuchajcie, są trzy dziwne tunele, które są podpisane piosenkami znanych youtuberów. Zobaczcie, na przykład tutaj jest Matruner Sen Wojanowic, a jak wy dobrze wiecie, Matruner, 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 jestem współtwórcą tej piosenki, ponieważ pomagałem z Matrunerem podczas pisania tego tekstu i po prostu pomagałem mu obrobić tą piosenkę, a to taka e, ciekawostka. Słuchajcie, no i oprócz tego mamy jeszcze dwie inne piosenki. Jedna piosenka to jest oczywiście Palion Zielone, która jest nową piosenką e, Paliona. No i ostatnia piosenka, trzecia pioseneczka to jest, uwaga, Wojan Brzydka Szesnastka. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy musieli wykonywać jakieś proste trzy zadania, które każda z, z tych tunelów nam oczywiście będzie będzie nam kazała to zrobić. No i słuchajcie, jestem bardzo ciekawy, co będzie dalej, także widzowie, pamiętajcie o łapce w górę, po, w górze pod tym odcinkiem. Dla was to jest chwilunia, także ja poczekam sobie trzy sekundy. Jeden, dwa, no i trzy. Niech będzie, że poczekałem już te trzy sekundy i mam nadzieję, że łapka zostawiona. Zostawcie suba, żeby być na ekranie w moich ostatnich pięciu subskrybentach. A to bardzo łatwo być. Także słuchajcie, myślę, że możemy zaczynać. Słuchajcie, pierwsza, pierwsza tutaj piosenka, do której pójdziemy, jest to Palion Zielone. Palion Zielone, jak wiecie, Palion wydał piosenkę niedawno. Dlatego my szybko lecimy, bo już nie będę przedłużał i lecimy wykonywać pierwsze zadanie z Palion Zielone. Uuu, lecimy i co? Skażemy chłopca! Dobra, no i super, jesteśmy właśnie w jakimś dziwnym miejscu. Zobaczcie, jaki mamy dziwny teren dookoła nas, jakby taka dziwna granica się zrobiła, ale dobra, to nie jest najważniejsze. Jesteśmy przed jakimś domem, ej, chwila, i czy to nie jest czasem dom Paliona? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to jest dom Paliona, bo tak jakby od tyłu to ciężko go zobaczyć, ale słuchajcie, na to jakby wyglądało, poczekajcie, ja się przejdę tutaj może. Ej, to są pieniądze jakieś tu leżą, ej, fajnie, dobra, ale poczekajcie, tutaj widziałem jedną rzecz, a zatem widziałem tutaj, e, e, kurę widziałem, no kurę tam widziałem, nie no, widziałem oczywiście skrzynkę na listy, która pewnie coś będzie w sobie kryła. No i oczywiście, jak zazwyczaj, kryje w sobie jakiś liścik. Ja już się biorę za czytanie tego liściku, co w nim będzie napisane. Siemano, wiesz co, potrzebuję trochę mamony na nowy klip do nuty zielone, a no to wszystko wiadome. Wejdź w wolnej chwili, znajdź jak najwięcej i przynieś mi, jestem na balkonie i nagrywamy. Okej, czyli Palion właśnie teraz nagrywa swój klip w tym oto domu, a my musimy znaleźć pieniądze, żeby, żeby po prostu dać mu je i żeby mógł zapłacić za ten swój klip. No dobra, wiecie co? My wejdziemy może do tego domu. Czy ja mogę to wykopać w ogóle rączką? Mogę, okej. No dobra, mam pieniążki, mam pieniążki. Jest, faktycznie tam jest palionowy i tam jest kamera. Ej, oni faktycznie nagrywają.
Oni faktycznie nagrywają, ej, ale ciekawe. Ej, dobra, widzę, że tu jest jakaś skrzyneczka. Weźmiemy sobie, co tutaj ciekawego? Tu mamy diamentowy kill-off, no dobra. I kamera monitor. Co to jest kamera monitor, ty? Zaraz zobaczymy, poczekajcie, zaraz zobaczymy. Co to jest? Co jest, ty? Patrzcie to! Jestem jakby w jakiejś... Co to jest? Yy... Okej. Mogę przybliżać? Mogę oddalać, czy nie mogę? Patrzcie to! Jakie dobre! No dobra. No ale ja nie chcę, ja chcę... I patrzcie to! Ej! Palion ma w domu takie kozackie kamery! Dobra, poczekajcie, ja wyjdę z tej kamery, ale poczekaj, Palion ma w domu kozackie kamery! Patrzcie to, poczekajcie, yy, może trzy. Jest! Patrzcie to! Jestem jak... <laughs> Patrzcie to, jestem w kamerze Paliona! Jestem w kamerze Paliona, oni tutaj nagrywają! I oni tutaj nagrywają e, teraz e, s, oczywiście klipik, także nie będę im przeszkadzał. Ale patrzcie to, mogę przybliżyć i mogę zbliżyć na Paliona! Co jest? Ej, patrzcie, tam jest kamera. Ej, dobra, to jest, to jest całkiem niezłe. Ja cię nie mogę, dobra, wiecie co, wiecie co? Ja wyjdę sobie z tej kamery, bo tutaj to są te kamery, wow! Ej, to wygląda, to wygląda ciekawie. Wiecie co, ja sobie może pozbieram troszkę tych pieniążków, bo faktycznie oni chyba potrzebują, także im pozbieramy te pieniążki i oczywiście im to zaniesiemy. No i przy okazji zwiedzimy sobie ten cały tutaj domek Paliona. Zobaczcie, że tutaj Palion ma na przykład, o, to ma sofę na przykład, na której można sobie usiąść. Pięknie, pięknie, podoba mi się to, podoba mi się to. Dobra, zbieramy, ej, tam był jakiś kliper dziwny, no dobra. Muszę wycelować na, muszę wycelować oczywiście sobie na e, te, te monetki, bo one no naprawdę, no to czasem ciężko no właśnie w niej tej wycelować. Dobra, zbieramy sobie, mamy ich, ich już dwanaście, no to jest całkiem sporo, ale myślę, że Palionowi jeszcze troszeczkę by się przydało, jeszcze mu się troszeczkę przyda, pyk, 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 zbieramy sobie w ogóle. Palion, czemu ty pieniądze po domu gubisz? Co ty w ogóle sobie wyobrażasz, pieniądze po domu gubić? Co to w ogóle jest, Palionowi? E, dobra, wyjdziemy sobie może gdzieś indziej, czy gdzieś tutaj w ogóle mogę zejść, albo wejść, albo cokolwiek takiego. E, tutaj widzę, że nic nie ma. Pójdziemy sobie może tutaj. Cześć, Palion! Sorry, że przeszkadzam w nagrywkach, ale no tak czasem widzę. Wiesz co, ja mogę ponagrywać. O, ja nagrywam, Palion! Halo, Palion! Nagrywam, obróć się tu. Ja nagrywam. O, a to dobra, nie chcesz nagrywać, to nie, to nie będę nagrywał. Nie będę cię nagrywał, słuchaj. E, a co to było? A to było dziwne, to było dosyć dziwne. Słuchajcie, tu widzę, że patrzcie, Palion ma tutaj jakby basenik, który no niestety zamarzł, bo Palion... Zima idzie, zima idzie, a ty basen z wodu, wody z basenu nie wyrzuciłeś. Tu widzę, że jest jakaś sypialnia. Kozacko, tu widzę, że uj, mamy pieniążki! Tutaj pieniążków jest całkiem sporo! I to, ej, to poczekajcie, to jest jakaś kamera też?
Nie, to jest szóstka. Dobra, czwórka. Okej, a, a czy ja mogę... Ej, dobra, ciekawe, ciekawe, no dobra. Ale w każdym razie zbierzemy sobie jeszcze troszeczkę tej mamony. Oj, tutaj widzę, że zniszczyłem palionowi podłogę. Trzeba ją naprawić. I lecimy mu oczywiście te pieniążki dać. Myślę, że dozbieramy sobie jeszcze cztery. To będziemy mieli całego staka, a to już jest naprawdę bardzo dużo mamony. I myślę, że mu to po prostu e, wystarczy. Dobra, lecimy sobie na górę. Lecimy sobie tutaj na górę, hopsa, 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 hopsa. Co tutaj jest? Tutaj jest garaż, czy mi się dobrze wydaje? Tu jest garaż, no dobra. To ja wychodzę z garażu, bo już się ciemna noc zrobiła. Yy, bierzemy jeszcze tylko jeden to. Palion, słuchaj! Palion, udało mi się wykonać twoje zadanie. Uzbierałem wszystkie twoje monetki, także proszę bardzo, to jest dla ciebie. Ja zmykam dalej, pa pa, pa pa. Dobra widzowie, zmykamy sobie do kolejnej pioseneczki. No i udało nam się, udało nam się wykonać pierwsze zadania Paliona Zielone, Paliona Zielone, czyli musieliśmy uzbierać pieniążki po prostu tutaj dla Paliona i myślę, że nie będziemy przedłużać, lecimy sobie od razu do Matrunera Sen Wojanowic i tylko pytanie, co to może być? Czy my się przenesimy na Wojanowice? Ej, to nie byłoby takie głupie, widzowie, słuchajcie, lecimy sobie dalej, zobaczymy, co to będzie za następna, następne zadanie, wow! Okej, widzowie, no widzę, że gdzieś trafiliśmy, gdzieś udało nam się trafić, ale jeden jest problem taki, że jesteśmy w miejscu, gdzie jest wszystko zielone i, i to chyba nie są Wojanowice, tak mi się przynajmniej wydaje. I mamy pieska przynajmniej. Cześć panie piesku, dzień dobry panie piesku, no dobra, widzę, że... Aha. No dobra, skrzynki są, ale są puste. Ale mam przynajmniej łóżeczko własne. Dobra, słuchajcie, ja może stąd wyjdę, bo to też jest dosyć ciekawe, że... Tam są jakieś budowle, ty. Aha, dobra, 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 nieważne widzowie, jesteśmy na Wojanowicach, słuchajcie, jesteśmy na tej starej mapie Wojanowic, ale problem jest jeden, że co my tutaj mamy zrobić, bo dobra, pojawiliśmy się na Wojanowicach, ale coś my musimy zrobić. Tam jakaś, jakaś tabliczka napisana, czy to nie jest tabliczka? Idź za żółtymi blokami i znajdź ukryty przycisk. Aha, no dobra. No czyli mamy za... Okej, dobra. Panie Kuraku, chodź, masz, proszę, to dla ciebie. I lecimy sobie oczywiście za tymi żółtymi blokami, bo oni kazali nam iść za tymi żółtymi blokami i znajdziemy jakiś tam przycisk. Dobra, ty, a co to jest tej? Zostaw teraz suba i łapkę. Aha, dobra. Ej, to wygląda jak ta tablica, co on kiedyś zostawiał. To, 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 to tak wygląda, dobra. Lecimy dalej. Musimy, widzę, że musimy przepłynąć przez tą rzeczkę. Także puu, dobra. Przepłyniemy sobie na szybkości. No i lecimy dalej. Lecimy sobie dalej. Czy coś tutaj ciekawego jest? Tutaj widzę, że nic ciekawego nie ma. Także hopsa, saj, lecimy, lecimy. Lecimy sobie za, oczywiście za tymi żółtymi blokami. Tu widzę, że jakiś piaskowy kicek jest. Panie piaskowy kicku! No dobra, nie, zostawmy go, zostawmy go, idźmy. Tu widzę, że jest ten szpital cały.
W tym szpitalu nic nigdy nie było, tak pamiętam, że tu nic się nie działo, są jakieś liany. Dobra, idziemy stąd. Idziemy stąd, tu nic ciekawego nie ma. Są ukryte przyciski? Nie, to nie są ukryte przyciski. Oszukali mnie. No dobra. To lecimy z, oczywiście za tymi żółtymi blokami. Tu jakaś mućka. Ale mućkę też oczywiście zostawimy. No i lecimy, lecimy, nie ma co spać, widzowie. Dobra, kawałek drogi już za nami na pewno. Dosyć, dosyć taką sporą e, część drogi musieliśmy tutaj oczywiście przebyć. Dobra, tam jest ta latarnia morska i to jest ciekawe, w ogóle bardzo fajnie tak e, pozwiedzać te stare Wojanowice. E, to jest ognisko, dziwne. Ej, tu przycisk jakiś jest. A to nie, ej, to są przyciski, tylko są te ukryte? Kurczę, no nie wiem, wyglądają, jakby to były te, ale to one nic nie robią, to bez sensu. Yy, no dobra, kurczę, belemole. Tu nic nie ma, czy coś może tutaj będzie? Halo? Tu jest, a, tu jest ten tor wyścigowy. To w tym torze wyścigowym też nic tutaj e, ciekawego raczej nie będzie. Tu widzę, że są jakieś te e, roślineczki. To są, może weźmiemy te e, ziemniaczki. Ziemniaczki jak najbardziej fajne będą. Czy coś tutaj ciekawego jest? Tu nic ciekawego nie ma, a se wezmę tylko respa ustawię tutaj. A widzę, że tutaj są te wioska villagersów tutaj jest. No dobra, dobra, to lecimy oczywiście sobie dalej za tymi żółtymi tutaj bloczkami. Tu widzę, że jest jeden, tu widzę, że jest drugi. Eee, ochroniarz Paliona był tutaj, było i nie ma, nie ma Fatima. No tak, tak się musiało za zadarzyć. Zobaczcie, tam jest ta wyspa, to jest ta, ta, ta wieża ogromna, kolorowa, dobra. Okej, tam jest... O, sorki! Sorki widzowie, musiałem coś ziewnąć, już nie ziewam, już nie ziewam, ale to musiałem, chcę zobaczyć, co to jest za mapa. Ym, no tutaj widzę, że są jakieś te takie rzeczy, to jest mapa Wojanowic, tak chyba mi się wydaje. Bo tutaj jest to, tu jest tamto, tu jest ta wieża, y, tu jest latarnia, tam jest coś takiego. Dobra, dobra, mi się zdaje, że tak, że to jest wszystko, że to jest wszystko, co my tutaj możemy tutaj znaleźć. Tutaj coś jest, tu nic nie ma. Dobra, lecimy do końca. Para pa pa pa. Ej, patrzcie, tak skacze wysoko ten nagle. Aha, bo ja tutaj są przecież te. No bo tak, bo to są beacony przecież. I tu znowu jest ten kicek taki, tylko ten kicek mnie się nie boi. Chcesz pyrę? Chcesz nasionko? To pal gumę, to, to nie dostaniesz nic ode mnie. Dobra, w ogóle, ej, to nas prowadzi do sądu! O kurde, to nieźle. Z, dobra, to nas prowadzi, prowadzi nas to do sądu. To widzę, że nic nie ma. Halo? Jest tu ktoś? Halo? Dobra, nikogo nie ma, ale czy gdzieś tutaj, czy gdzieś tutaj jest ukryty przycisk? No dobra, prościzna. Musimy znaleźć tylko tutaj ukryty przycisk, gdzie on tutaj może być, ale go nigdzie nie widzę, nie widzę go tutaj. E, gdzie jest przycisk? Proszę, daj mi przycisk, ja chcę przycisk. E, tu nie ma. Jest! Mam go! Mam go! Wygrałem, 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 wygrałem! Lecimy dalej! Pół! Okej, dobra, to było dosyć ciekawe. E, w takim razie, okej, udało się, jest dobrze. Także Matruner Sen Wojanowic zadanie zostało wykonane, a ja w tym momencie lecę do trzeciej, ostatniej piosenki, czyli uwaga, Wojan Brzydka szesnastka. Lecimy, trzy, dwa, jeden, benz, benz, benz i hopsap! Okej, widzowie, my nie jesteśmy teraz w Minecrafcie. Zostaliśmy przeniesieni do, uwaga, quizu. Czyli będziemy musieli rozwiązać, kurczę belemole, quiz, czy możesz liczyć na subskrypcję od Wojana. No dobra, robimy to i będzie to bardzo ciekawe, a wy mus- musicie mi pomóc i musicie mi oczywiście odpomagać, odpowiadać na te wszystkie pytanka. Słuchajcie, czy posiadasz konto na YouTubie? No oczywiście, że posiadam. Ja jestem dziadzio Minecraft, także ja nagrywam nawet na filmy na YouTubie, także uwaga, tak, yy, posiadam. Czy wiesz, kim jest Wojan? Tak, jestem jego fanem, kilka razy słyszałem, słyszałam, nie, kropka. Fanem może Wojana nie jestem, bo, bo nie oglądam każdego odcinku, ale kilka razy słyszałem, słyszałam, może coś takiego zaznaczymy, ale patrzcie, tu jest Palion Wojan i Wojan Palion, normalnie w Minecraftowi kumple i tutaj kumple na żywo, fajnie. Ile ma subskrypcji? Ile masz subskrypcji na YouTubie? Okej, no ja subskrypcji mam dosyć dużo, mam ponad tysiąc! Mam ponad tysiąc subów. Także myślę, że tutaj, em, no to jest dosyć spora liczba, nie ma co powiedzieć. Co zazwyczaj robisz na telefonie? Yy, gram, słucham muzyki, siedzę na social mediach, siedzę na social mediach chyba będzie taką najlepszą opcją, bo faktycznie chyba najwięcej to robię. Yy, wskaż swoją grupę wiekową, czyli ile ja mam lat. No, ja mam trzynaście lat, także dam dziewięć trzynaście, bo ja mam trzynaście lat, bo jestem młody dziadzio, nawet mam dwanaście, może mam nawet, no, ale nie, ja jestem młody dziadzio, jestem młodziutki. Co jest twoim hobby? Malowanie, rysowanie, czytanie książek, jazda konna, uprawianie sportu, granie w gry oczywiście! Młody dziadzio uwielbia grać w gry, także oczywiście gramy, yy, gramy w gry. Lubisz grać w gry komputerowe? Oczywiście, że lubię! Tak! Według twoich odpowiedzi myślę, że masz szansę zdobyć suba od Wojana. Zadowolony czy wręcz przeciwnie? Podziel się swoim wynikiem w komentarzu. Słuchajcie, udało mi się! Udało mi się! Oj, oj, oj! Zdobyć suba od Wojana, czyli faktycznie udało nam się przejść wszystkie trzy jakby tunele. Także widzowie, oczywiście ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Ja byłem Dziadzio, zostawcie łapeczkę do góry, napiszcie jakiś ładny komentarzyk, zostawcie suba na kanale i do następnego razu. Trzymajcie się, papasiu, hej!